No siemanko, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Michu Michalski w sobotę. Nie zdarza mi się ostatnio publikować w sobotę ze względu na słabe zasięgi, dlatego też zostawcie łapkę w górę i jakiś komentarz. A dzisiaj nasza ulubiona seria, czyli Airdrop Info, gdzie będziemy mieć sporo nowości, sporo update'ów, trochę tokenów do sklejmowania i oczywiście będzie super fajnie i przyjemnie, także nie przeciągając, tradycyjnie zapraszam na intro. Dobrze, więc tak jak obiecałem na początku, zajmiemy się DYMension, czyli drugim sezonem, który mają tutaj pod sezon airdropowy. Wiem, że mają tutaj jeszcze trochę tokenów, więc pierwsza opcja, musimy zweryfikować i podłączyć tutaj naszego X. Tutaj akurat zbyt wiele nie mogę Wam pokazać, są to mniej więcej 3 kliknięcia i później to zadanie jest już zaliczone. Swapy. Tutaj jest bardzo prosta sprawa akurat, po prostu trzeba zrobić swap na przykład z tokena DYMension na jakiś inny shitcoin, który tam mają. Tak jak widać, ja tu sobie kupiłem jakieś 36 tych tokenów Degen. To nie jest ten Degen na sieci Base, tylko to jest tutaj po prostu zrobiony jakiś shitcoin, więc po prostu wpisujemy na przykład jeden token od DYM, później dostajemy 50 tokenów Degena. Oczywiście możecie sobie kupić jakikolwiek inny, możecie to zamienić również na USDC, robicie swap i to by było na tyle. Później mamy Trade Launchpad Tokens. Tutaj mamy różne tokeny, które zostały uruchomione przez community. Najlepiej, żebyśmy sobie wybrali taki, który ma tutaj duży progres. Wchodzimy sobie w niego, tutaj w zakładce Buy bierzemy jednego dyma albo buszka, jak kto woli. Bierzemy go i po jakimś czasie zaliczy nam to zadanie. Nie wchodziłbym w te tokeny w jakichś większych ilościach. Mamy później IBC transfer. Tutaj akurat musimy dokonać transferu na jakiś rollup. DYMension charakteryzuje się tym, że można tutaj tworzyć nowe rollupy, czyli nowe aplikacje, na których możemy blokować nasz kapitał, więc tutaj na przykład również wysyłamy jeden token. Generalnie chodzi o to tylko, żeby nam zaliczyli to zadanie. Dajemy transfer i potwierdzamy. Dobra, później mamy USDC Holdings, z tym, że musimy mieć minimum 5 USDC, żeby to zadanie zostało zaliczone. I tutaj musimy zrobić transfer z innej sieci na naszym portfelu. Ja akurat mam podłączonego Rabby, ale pewnie jak sami wiecie, DYMension również operuje na ekosystemie Cosmos. Więc tutaj możecie sobie podłączyć inny wallet, który obsługuje na przykład Arbitrum, Base albo Solana. Ja tutaj widzę, że na Arbitrum mam ponad 9 USDC, Więc 6 USDC chciałbym sobie zdeponować właśnie na DYMension. Robimy depozyt, dajemy confirm, musimy to zatwierdzić, potwierdzić na naszym Rabby portfelu. Swoją drogą ciekawe, czy ten Rabby kiedykolwiek zrzuci jakiegoś airdropa razem z tym debankiem. Teraz trochę airdropy zaczęły odżywać, no ale czy coś z tego wyjdzie, to nie wiadomo. Dobrze, podpisujemy, zatwierdzamy, czekamy cierpliwie, aż to się przetransferuje i po jakimś czasie po prostu nam zaliczą to zadanie. Dobra. LP Pools mamy kolejne. Tutaj w ogóle jak klikacie w tą strzałkę, to Was przenosi na konkretną stronę. No i tutaj musicie sobie założyć takiego LP Poola. Jak widzicie, ja mam tutaj takiego jednego mikro. Co Wam tam najbardziej pasuje, jeśli przetransferujecie już te USDC, to możecie sobie właśnie postawić tak jak ja, tylko że ja wcześniej transferowałem dużo mniej. Po prostu to jest USDC, które użyłem z tego swapa. Więc jak sobie tutaj wejdziecie, dajecie Add Liquidity, na przykład jeden DYMension, po drugiej stronie potrzebujecie 0,23 USDC. Możecie to zrobić również single asset, czyli na przykład dajecie samego buszka i tutaj dajecie jednego tego buszka, dodajecie płynność i wtedy powinno Wam również to zaliczyć. Dalej mamy LP Bridge. Tutaj jest akurat płynność, którą musimy dać do tych rollupów. Provide rollup liquidity, widać to jest, widać. Ja tu mam Odysphere, więc biorę tego. Tutaj mamy jakichś operatorów i chciałbym dodać jeden token DYM. Dajemy tutaj save, zatwierdzamy, potwierdzamy to na naszym portfelu tradycyjnie. Dobra, transaction submitted successfully. Możemy sobie teraz wrócić. Tego zadania jeszcze wcześniej nie robiłem. Jeśli chodzi o staking DYM, to tutaj powinniście mieć to zrobione. Jeśli nie odstejkowaliście żadnych tokenów, to jest w ogóle super proste. Po prostu trzeba zastejkować nasze tokeny DYM. Wybierajcie tutaj takich walidatorów, którzy nie mają zbyt wysokiego fee, a gdzie jest dużo zastejkowanych środków. Refer friends, także tutaj musicie trochę nagonić waszych kolegów lub koleżanki. Wydaje mi się, że jeśli puścicie posta na X, możecie tam dodatkowo zboostować na przykład ten post reklamami, to przynajmniej te dwa refy powinny wam wpaść. Jeśli otagujecie DYMension, także no to zadanie jest takie ekstra. Tutaj jest problem z tymi rollupami. Jeśli chodzi o zrobienie tego tokena, to akurat możemy sobie zrobić taki token, z tym nie ma problemu. Chociaż tutaj widzę, że jest sporo takich rzeczy, że nie wiem, czy mi to zaakceptują, bo tu jest domena. Daję tutaj sobie moją domenę. Ja tu kurde nie przyjmuję znaków specjalnych, nie da się tego wkleić. Dobra, zrobimy money makes money. Za opłatę musimy zapłacić 5 buszków.
I no, im dłuższa będzie ta domena, tym tańsze będzie fee, jednak 5 dymów, 5 buszków to jest minimum. Tutaj od razu dostaliśmy rollup ID i możemy na przykład base layer dać Celestia. Display name dajemy Michu Michalski. Tutaj damy na Cosmos Wasp. Website wkleimy tą stronę. Xa też tutaj mogę podać. Coś jeszcze potrzeba? Nie. Dobra. Rejestrujemy. Także tak jak widać, będziecie potrzebowali trochę tych tokenów na waszym portfelu, żeby porobić te swapy, dodać płynność. No i jeśli chodzi o płynność, to może ona być bardzo minimalna, ale tutaj minimum wydaje mi się, że te 10 tokenów DYM będzie Wam potrzebne na portfelu. I teraz tak, tutaj musimy ustawić tokenomię. Dobra, dajemy ticker Michu, total supply, tu w sumie nie musimy tego zmieniać. Wydaje mi się, że wszystko może pozostać tak jak jest. Generate. Zobaczymy, czy nam to wejdzie, czy nie. Musimy to zatwierdzić oczywiście na naszym portfelu. Tak, tak. Dobra. Teraz mamy zakładkę tutaj, krok trzeci. Mamy Launchpad Settings. Ile tutaj zbieramy? Powiedzmy, że zbieramy 350, czyli 83 dolary. 7 dni. Dobra, ja tutaj nie chcę kupować swoich tokenów. Wy też ich nie kupujcie, bo tu nic z nich nie będzie. Dajemy launch, launch. Missing initials. Coś tutaj brakuje. Czego brakuje? Ok, musimy jednak kupić. Dobra, kupimy za jednego buszka. Launch, launch. Idzie to, czy nie idzie? Dobra, chyba przeszło ze względu na to, że musimy to zatwierdzić na naszym portfelu. Trzymamy kciuki i co się wydarzy? Jeszcze jedno potwierdzenie tutaj jest. Token successfully launched. Dobra, czyli mamy to. Visit launch page. No nie liczyłbym tutaj na jakikolwiek sukces tego tokena. Także zostawmy to, wróćmy do strony tutaj sezonu drugiego. Problem jest z tym zadaniem Operate Rollup ze względu na to, że tutaj musimy postawić serwer. Możemy oczywiście ten serwer postawić na naszym własnym komputerze i tutaj jest instrukcja, jak ten serwer należy postawić. Ja to wolę ominąć. A później druga sprawa to jest rollup TVL, więc muszą tam być konkretne, zablokowane jakieś środki w tym naszym rollupie, który odpaliliśmy, żeby nam zaliczyło to zadanie. Więc w sumie zrobimy wszystkie oprócz tych dwóch ostatnich. No i tak jak widać, te zadania potrzebują trochę czasu na to, żeby zostały one zatwierdzone. To i chyba to wskoczyło mi na drugi dzień. Także na spokojnie czekamy i zobaczymy, jak tutaj się to rozwinie. Dobra, i lecimy dalej, czyli do Monada, Monad Score. Tu mamy takiego noda, który kopie nam jakieś punkty. Tak jak widać, przez 3 ostatnie dni mnie nie było, ponieważ byłem na spotkaniu w Warszawie. Pozdrawiam wszystkich uczestników. Kto ma wiedzieć, ten wie. Dajcie znać w komentarzu, jeśli w ogóle mnie oglądacie. Są tutaj super łatwe taski, które w ogóle możecie robić. Ten akurat możecie robić każdego dnia, ale po 2000 punktów macie na przykład za follow na Xie czy za dołączenie na Discord. Wcale nie trzeba tam dołączać, wystarczy kliknąć po prostu tą ikonkę i później sklejmować te nasze punkty. Dodatkowo mam tutaj dla Was NFT-ka. Akurat NFT Mint zaczyna się ten publiczny za 3 godziny, także mam nadzieję, że jak wypuszczę to wideo, to powinien już być online. Jest to free mint, jednak jest tutaj tylko 500 sztuk dostępnych. Nie mam pojęcia oczywiście, czy coś będzie za tego NFT-ka, ale zawsze lepiej jest go mieć niż nie mieć. Kiedyś wcześniej również pokazywałem Wam InkChain. To jest łańcuch L2 sponsorowany przez Kraken. No i teraz mamy weryfikację. I ta weryfikacja właśnie przechodzi przez Kraken, gdzie tutaj musimy podłączyć naszą giełdę. Także jeśli działaliście na InkChain, to zróbcie tutaj sobie waszą weryfikację. Ok, teraz wchodzimy tutaj na airdropy. Airdrop Gaia Token 3. Była tutaj kampania na Binance Alpha, gdzie w pierwszej fazie trzeba było zdobyć 233 punkty, w drugiej fazie 200 punktów i już wtedy tutaj łapaliście się na jakiś airdrop. Kolejna kampania była taka bardziej social media, trzeba było tutaj również postawić noda, lajkować, retweetować ich posty. Taki był tutaj trochę engagement farming, ale jeśli się nie załapaliście, to również jest tutaj sezon drugi. Sezon drugi wygląda dość podobnie, jednak jest to kampania połączona z depozytami, więc wiadomo, że ludzie po prostu z większym kapitałem zbiorą tutaj większość tego airdropa. Mamy tutaj różne opcje DeFi, mamy staking i tak dalej. Kolejny airdrop, Unite Airdrop. Tutaj również była kampania airdropowa. Były przyznawane nagrody na przykład za granie w League of Llama. Mieli oni tutaj swoją taką minigierkę. Kolejną minigierką było Mom's Kitchen i poza tym mieli dwa sezony Unite Odyseja 1 i 2. Było tam sporo właśnie takich social questów, właśnie engagement farming. Sprawdźcie sobie, możliwe, że coś Wam tutaj skapło, jeśli działaliście. Tutaj mamy kolejny airdrop, Spheron Network, nie Sophon Network. Tutaj trzeba było zebrać minimum 1000 punktów właśnie w takich social taskach. Była również kampania na Galxe, jak i również było KYC. Na koniec kampanii był robiony snapshot dla wszystkich, którzy posiadali NFT-ki. Powinno coś dla Was tutaj czekać. Dalej mamy Ekubo Protocol. To była bardzo stara kampania właśnie na Starknet. Jednak wiem, że bardzo wiele osób odpuściło sobie tą kampanię ze względu na to, że ten airdrop od Starknet no nie był do końca zadowalający. Zresztą możemy to zobaczyć po tym, co się później stało z ceną. Jednak jeśli działaliście, to polecam sobie sprawdzić. Możliwe, że coś dla Was tutaj czeka. Tutaj tak spekulacyjnie chciałbym Wam powiedzieć, że wrzuciłem na staking trochę tokenów VAL od Walrus. Jeden airdrop za testnet już się odbył Jednak w tej pierwszej kampanii tam było 200 milionów tokenów Walrus. W tym momencie mamy jeszcze 300 milionów tokenów Walrus do rozdysponowania. A ten gościu, który to tweetuje, jest CEO Mysten Labs, buduje Sui Network, jak i również Walrus Protocol, więc miejmy nadzieję, że coś wie i próbuje nam tutaj sprzedać jakieś insiderskie newsy, które tweetuje na Twitterze. Tak jak widać, prawie 300 tysięcy wyświetleń tego posta. Jeśli chodzi o sam token VAL, no to on nie zrobił jakichś konkretnych wyników. Został on wypuszczony w kwietniu, no i tak jak widać, no buja się tutaj tak. Za bardzo tutaj żadnych wystrzałów nie było. Mają oni 6 miliardów w obiegu. Nie, to w sumie to jest kłamstwo, ponieważ wiem, że trochę tokenów jeszcze mają zablokowanych. Dodatkowo te tokeny oczywiście na airdrop również są zablokowane. Więc ja delikatnie wrzuciłem sobie tutaj trochę tokenów staking. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna. Spekulacyjnie postanowiłem trochę sobie tutaj zablokować. No i Zonda. Zonda ostatnio robi mega robotę. W ogóle gratuluję wszystkim, którzy otrzymali airdrop z kampanii airdropowej. Tak jak zapowiadali, chyba jeden z największych airdropów prowadzonych przez platformę scentralizowaną. Bardzo fajna dystrybucja z tego względu, że naganiacze, którzy pracowali nad tą kampanią, w tym i ja, nie dostali jakichś największych nagród, a ta dystrybucja była liniowa. No i teraz prowadzę tutaj giveaway 10 razy 50 tokenów ZND. Zobaczcie sobie na CoinGecko w ogóle, co ten token zaczyna tutaj robić. Oczywiście było lekkie odreagowanie po ostatnich wzrostach. 50 tych tokenów to się równa 15 dolarów. Zadania są generalnie bardzo proste. Zostawić tutaj follow, oznaczyć dwóch znajomych i zrobić retweeta tego posta. Pojawiło się tutaj bardzo dużo komentarzy. CryptoDzik tutaj zaczął komentować. Ostatnio CryptoDzik ma jakiś problem z giełdami scentralizowanymi. Ostatnio też mi tutaj pisał odnośnie Mexa. Chodziło o to, że zostały zablokowane jakieś środki traderów, którzy tradowali na dźwigni, ale tutaj akurat Maciej Tomczyk pomagał w tej sprawie. Z tego co wiem, to większość środków udało się odblokować, a tak jak widać na wszystkie jego pytania odnośnie Zondy tutaj po prostu odpowiedziałem. Zonda krypto przez ostatnie lata robi mega progres, no a mam nadzieję, że token jeszcze zrobi dobry wynik, także pozdrawiam wszystkich holderów. Jeśli chcecie wziąć udział w tym giveaway, zostawię link w opisie, a rozwiązanie pojawi się w następnym tygodniu. Dobra, lecimy dalej i tu mamy dobre newsy od Cyca, czyli Cycle Network. Będzie tutaj kampania airdropowa na Binance Alpha. Oczywiście zostaną oni również tam wylistowani. Tak samo jak będą się listować na bitget, MEXC i chyba Gate.io, chociaż do Gate.io to raczej mam awersję. Więc jeśli nie oglądałeś, to pewnie nie wiesz, o co chodzi.
Chodzi o ten Goose Farm. To jest taka aplikacja Web2/Web3, ze względu na to, że ona jest połączona z TikTokiem po to, żeby właśnie onboardować tych użytkowników z Web2 do Web3. No i były tutaj jajka. Takie złote jajka, które będą nam dawać benefity właśnie w postaci airdropa CYC, czyli tego cyca. Ja zdeponowałem sobie tutaj na próbę jakieś 100 dolarów. Tak jak widać, zarobiłem już $1,74. Tych gusów jeszcze tutaj się nie da zarabiać, ze względu na to, że te jajka dadzą nam w sumie dwa airdropy. CYC i airdrop Goose, który pojawi się w trzecim kwartale tego roku, więc również już niedługo. Na stronie głównej jest informacja o zakupie tych jajek. Te jajka kosztowały 350 dolarów wtedy, jak ja je pokazywałem. Sprawdźmy, ile kosztują teraz. W tym momencie jest to 390 USDT. Tutaj jest w ogóle promo code, który możecie otrzymać ode mnie. Ten promo code daje Wam zniżkę na 5%, więc zamiast 390 zapłacicie 370 dolarów. Z tego, co informowałem tam wcześniej, to sam ten airdrop CYC według kalkulacji na podstawie ich ewaluacji powinien wynieść mniej więcej 300 dolarów, więc część kosztów z tego jajka dostaniecie z powrotem przy airdropie CYC. Powinniśmy być w proficie po tym drugim airdropie tokena Goose, jednak samo to jajko będzie nam dawać boosta do farmingu, gdzie będziemy mogli zarabiać dodatkowe tokeny Goose. Jeśli nie wiesz, o co chodzi, sprawdź tutaj to wideo. No i na ich Twitterze możemy zauważyć, że mint skończy się razem z TGE tokena CYC, który będzie mieć miejsce 4 sierpnia. Więc podobnie jak to miało na przykład miejsce z nodami Sonic SVM, razem z listingiem tokena po prostu sprzedaż się kończy, tyle, nie ma więcej nodów, tak samo jak i tutaj nie będzie już więcej tych jajek. Jajka również możemy sprzedać na markecie. Jeśli nie chcecie farmić, po prostu odsprzedajecie komuś jajko i tyle. Jednak do tego, jak przebiegnie listing jednego, jak i drugiego tokena, tutaj niestety nie mam żadnego wpływu. Ja zakupiłem sobie jedno jajko, no i zobaczymy, jak to wyjdzie. Smart Ringi Kudis już zostały porozsyłane. Chyba nie wszystkie, bo ja akurat nie dostałem maila z potwierdzeniem, że mój ring już jest w drodze, jednak sprawdźcie swoje skrzynki, jeśli kupowaliście wersję sportową. Widziałem, że już niektórzy tutaj otrzymali takowy ring. Projekt cały czas się rozwija i cały czas nawiązuje nowe współprace. Tutaj właśnie jest ktoś z żółtym ringiem. Dodatkowo jest tutaj kampania na unboxing, gdzie jest do podziału 3000 dolarów. Zaraz Wam ją tutaj pokażę, gdzieś ona jest. O właśnie, 3000 dolarów do podziału. Trzeba po prostu nagrać unboxing i tutaj otagować konkretnie Kudis. Tutaj są wszystkie zasady. Mi się ten projekt generalnie bardzo podoba, bo wpisuje się po prostu w mój lifestyle.
No i lecimy dalej. Linia. Linia ostatnio dość dużo newsów. Mam nadzieję, że wypuszczą ten token w kolejnych tam powiedzmy 2-3 tygodniach. Mamy dostępną tokenomię. Na airdrop zostanie przeznaczonych 10%, chociaż z tych 75% również będą wynagradzane LXPL, czyli punkty za płynność. No i zależnie od tego, jaką ten token będzie mieć FDV, takiego airdropu będziemy mogli się spodziewać. Mają oni również tutaj kampanię na Kaito i na Binance Alpha, więc przy FDV 3 miliardach dolarów, co by się równało 4 centy, przy 18 tysiącach LXP będzie to airdrop mniej więcej 756 dolarów. Przy ewaluacji 6 miliardów będzie to 0,08, więc airdrop dwa razy tyle, czyli 1000 prawie 500 dolarów. Jak będzie, to się oczywiście okaże. Jest już w ogóle dostępny pre-market tego tokena, gdzie mamy w tym momencie cenę 0,5 centów. Pre-market jest dostępny na Aevo. No i czekamy, czekamy, zobaczymy. Trzymam kciuki. A teraz mam tutaj dla Was ciekawostkę. Unicorn X to jest DEX, który działa na Solanie i na Binance Smart Chain. Niestety ta wersja webowa nie była już dawno upgrade'owana, więc nie mogę za bardzo Wam pokazać, na jakiej zasadzie on działa, ale jest to taki social trading, gdzie ludzie mogą promować swoje sygnały, pokazywać swoje sygnały, gdzie są różne grupy i właśnie dogadałem tutaj kampanię promocyjną. Zobaczymy, jak to pójdzie. Na początek mam do rozdania 100 wejściówek po 5 dolarów dla każdego, kto dołączy do mojej grupy i wpłaci minimum 10 dolarów w BNB. Tutaj operuje się głównie na Solanie albo na BNB i można w tych grupach postować różne sygnały tokenów, które właściwie nie chcą wchodzić na ceksy, albo najpierw wchodzą na deksy typu właśnie Unicorn X, a później dopiero listują się na ceksach. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, sprawdź tutaj to wideo. Więc na początek minimum 100 osób po 5 dolarów. Dodatkowo mam również merch, czyli 10 czapek, 10 t-shirtów i 10 bluz z kapturem, które po prostu wybiorę losowo i zostaną one wysłane na wasz adres. Kto pierwszy, ten lepszy. Nie musicie tutaj nic właściwie tradować. To jest wszystko zależne od was. To jest wasza prywatna decyzja. Jednak Unicorn X w tej postaci, jeśli chodzi o aplikację, to jest coś, czego jeszcze nie widziałem. Udało mi się akurat tutaj trochę zarobić, korzystając z sygnałów z innej grupy, a na mojej grupie jest również czat, gdzie macie większy po prostu dostęp do mnie, zawsze możecie się o coś zapytać, czegoś dowiedzieć. Również czasami pojawiają się tam sygnały na konkretne coiny, które akurat wszystkie w tym momencie są na plusie, mimo tego, że na rynku mamy właściwie to korektę. Ostatnio mieliśmy również airdrop od Sonic, pojawił się tutaj jakiś upgrade, jednak właściwie to nie wiem, na czym on polega. Wcześniej pokazywałem Wam stronę, gdzie możecie odebrać dodatkowe tokeny S. To było tutaj w tym wideo. Problem z tym airdropem jest taki, że nie udostępniają oni zebranych punktów, które zbieraliśmy przez ponad pół roku. W tym momencie trwa już drugi sezon. Mam tutaj ponad 4000 punktów. Airdrop można sobie sklejmować. Nie był to jakiś duży airdrop. Ja dostałem 160 tokenów Sonic. Do tego mam 182 do odblokowania, jednak muszę na nie sobie cierpliwie poczekać. Jeśli chciałbym je odebrać teraz, to spalę 95% wartości i będę mógł odebrać tylko 20, niecałe 20 tokenów. Więc po prostu sobie cierpliwie czekam. Na Sonicu udało mi się zarobić już kilka lat temu, jeszcze przed rebrandingiem, także cały czas traktuję to jako moonbag i czekam na jakieś fajerwerki na tym ekosystemie. No i to by było już na tyle, drodzy Państwo. Tutaj mogę Wam polecić czapkę, którą zrobiliśmy razem z Proof of Wear, która ma NFC, NFT, weryfikację autentyczności, do której będą dokładane tutaj kolejne funkcje. Zostało nam jeszcze kilkanaście sztuk. Link oczywiście znajdziecie w opisie, a poza tym w opisie możecie znaleźć wszystkie linki na giełdy, które naganiam, portfel sprzętowy Keystone, który serdecznie polecam, OKX, regulacje MiCA, BitUnix, giełda Futures Non-KYC, tradycyjnie Bybit, poza tym mojego bloga Kantor Wymień Bitcoina, na hasło Michał Lewicz macie zniżkę na prowizję, mój drugi kanał na YouTubie, taki bardziej podróżniczy i kanał na Telegramie. Tyle ode mnie, życzę Wam wspaniałego weekendu, łapka w górę, siemanko, pozdrówki, yo!